Look, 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 lucky. O, i na przykład teraz kij wie, dlaczego nagle mi się podświetla ten TikTok i mam coś kliknąć, albo muszę w niego wejść, żeby mi nie świeciło na tym pasku, a mnie bardzo denerwuje, jak mam jakieś powiadomienie, albo coś do odebrania, albo coś. Także nie wiem, nie wiem, kto wymyślał ten TikTok Live Studio, ale naprawdę jest okropny. Jest okropny. Ale no cóż, nie ma innej opcji, nie wiem. Nie- W ogóle to, że nie można wziąć na przykład klucza streamowania, to też jest takie niezrozumiałe strasznie dla mnie. Nie wiem, że oni chcą tą swoją aplikację, ale aplikacja jest na tyle słaba, że mogliby się chociaż z tym wstrzymać, żeby, żeby nauczyć się, jakby stworzyć aplikację, która działa, i dopiero wtedy zablokować możliwość streamowania na innych platformach czy coś, w sensie innymi programami niż TikTok Live Studio, ale aktualnie ta aplikacja jest tak słabo zrobiona, że jeżeli oni teraz to zabrali, to tylko utrudnili po prostu wszystkim ludziom korzystanie z tego. Ja wiem, że większość ludzi streamuje sobie telefonem i nie ma z tym problemu, ale uważam, że streamowanie z kompa jest bardzo utrudnione na TikToku.